Jeśli podtrzymujecie, podnosicie dziecko bokiem do siebie, to ważne, żeby nasza ręka była tylko poduszką, żeby nasze ręce nie trzymały głowy, bo jeżeli damy dotyk z obydwu stron, to dziecko będzie chciało tą głowę odłożyć. Dzieci są reaktywne, więc jeśli jest za dużo dotyku, to one będą reagowały odgięciem głowy. A jeżeli to jest poduszka, to wtedy dziecko będzie miało szansę czuć siłę grawitacji, która będzie motywować dziecko do tego, żeby tą głowę sobie dźwigało. Więc jeżeli odkładacie albo podnosicie dziecko, to pamiętajcie, żeby ręka była tylko poduszką, a nie kontrolowała tego, jak się ta głowa przetacza.